Rozpoczynamy debatę, która jest debatą o wolontariacie rodzinnym. Pomyślałam sobie, to jest coś dla mnie.
Możemy być dumni. Do programu Wolontariat Rodzinny w pierwszej jego edycji, praktycznie bez żadnej komunikacji w mediach ogólnokrajowych, tradycyjnych i tak dalej, zgłosiło się ponad 1100 rodzin.
Były rodziny, które praktykowały po prostu wolontariat rodzinny i teraz chciałam Państwa tutaj do nas zaprosić, żeby zadać pytanie, dlaczego, po co i co to rodzinie tak naprawdę daje. Zapraszam.
Sebastian Tkacz, przedstawiciel dorosłej części rodziny, żona jako korponiewolnik niestety nie miała możliwości przyjść. Urzekły nas osoby w Muzeum Powstania Warszawskiego, Marta Kukowska z Centrum Wolontariatu, również z Muzeum Historii Żydów Polskich, także jesteśmy całą rodziną, całą czwórką jesteśmy wolontariuszami.
Lepiej widać kolory, co?
No troszkę tak. Ja widzę.
W korporacji pracuję już 10 lat. Mój wolontariat zaczął się od maila z Fundacji pani Agnieszki Kazimierskiej, która to szukała liderów wolontariatu pracowniczego.
Zajmujecie się zwierzętami, psami w schronisku.
Tak.
<laughs> Saro, a co robisz tam w schronisku?
Pomagam pieskom, żeby znajdowały domek.
To jeszcze raz zapytam, dlaczego nienormalni? To tak trochę prowokacyjnie?
Zawsze tytuł musi być trochę prowokacyjny, ale chciałam powiedzieć, że to nie jest to nadużycie, ponieważ wszystkie te rodziny, z którymi rozmawialiśmy w trakcie naszego badania, same tak o sobie mówiły. Znaczy w trakcie wywiadu pojawiało się, no my jesteśmy tacy trochę nienormalni, wie pani.
Bo ja mam bardzo głębokie przekonanie, że dzieci są urodzonymi wolontariuszami.
I to, co moim zdaniem jest ważne, na czym można budować te programy wolontariatu i przekonywania wolontariatu rodzinnego i jakby przekonywania do niego jako bardzo ważnego mechanizmu, to, że oni robią coś na zewnątrz, zwrotnie jakby na nich oddziałuje dobrze.
Tym naturalnym odruchom dawać wsparcie. Ja bym powiedziała odwrotnie, że ludzie rodzą się uskrzydleni, pełni energii, pełni pomysłów.
Czy ja zawsze powtarzam swoim rodzicom, z którymi pracuję, że nie mogą oczekiwać od dzieci rzeczy, których nie robią sami.
I myślę, że żeby w ogóle budować wolontariat, to trzeba zacząć od wartości, bo tak naprawdę to wszystko opiera się na wartościach i wolontariat służy dobru. Dobro jest częścią mądrości, a mądrość jest wartością moralną, czyli my się w zasadzie cały czas poruszamy na płaszczyźnie wartości moralnych, z których pierwszą i podstawową jest szacunek do drugiego człowieka.
I szczególne podziękowania dla współorganizatora debaty, bo ja zapomniałam wspomnieć, że Centrum Wolontariatu nas bardzo wsparło przy tej organizacji. Także serdeczne podziękowania.